Problem mamy.
Jaki?
Dzisiaj mamy gościa Catwoman, ale nie może się odzywać, bo mu coś się odwaliło. No.
Gramy w Demonology, proszę zasubskrybować i zalajkować.
Tak. Dobra. Mam nadzieję, że się nauczył. Ogólnie gra polega na tym, że trzeba odmiany ducha. Jaka to jest?
Ej, już wiem, już wiem, już wiem.
Nie.
Niebieski pokój.
Czekaj, to mu napiszesz?
Jest Ghost Orb, jest Ghost. Dobra. Więc szybko idzie.
Szybko poszło.
Jest dwa, jest. To ma kwiaty.
Coś pisze. Dobra, piszę, piszę.
To jest drugie.
Jak to się nazywa?
Lewiatan albo Wendigo.
Dobra.
Zaraz, patrz, czy są łapy.
Ghost Orb i Ghost Writing, Lewiatan lub Wendigo.
Napisz ten. Gdzie jest w ogóle kwiaty?
Tak, położyć się pyta.
Tak, czy łapy.
Nie ma łap. Patrz na kwiaty. Dobra, nie ma łap.
Ale temperatura spada.
Ej, to może to być Wendigo, coś czuję.
Czemu?
Jest łapa! Jest łapa! Lewiatan, Lewiatan! Ej, szybko poszło.
Ej, napisz mu. Napisz mu. Ej, to Mikołaj pisze.
Ej, szybko poszło, widzowie.
Ej, zaznaczył?
Nie wiem. Się okaże.
<clears throat> Sukces!
Tak. Dobra, widzimy się już w kolejnej. Widzowie, jesteśmy już. Zbyt się pospieszył. Ten oto pan tutaj nic nie robi, dosłownie. Patrz tempę.
Ghost orb.
Jest? Ghost Orb? Nie.
Nie ma.
Nic nie ma.
Światła, ej.
Co?
A ten.
O, teraz napisał pozdro dla widzów.
Ej.
Nieźle. Co garaż? Ogrodowy, kurde?
<laughs> O, Elixie dzwoni.
Dzień dobry, chciałbym zamówić garaż ogrodowy.
Jak garaż. Że o to mu chodzi. Ej, a jest gdzie podpalić?
Że co? Nie. A w ostatnim byłeś? Ej, nigdzie nic nie ma.
W garażu spada tam. Tam. To garaż. Raczej. Nie jest... Ale to jest chyba tam pokój. Daj wszystko. Nie spam.
Ok. Jest tu gdzieś końsik?
No. Kwiaty połóż.
Ja nie mam.
Zapisz mu.
Myślę, że już kwiaty zwiędły.
5, 5, 5! 5! Wypadł! 5 tego. M, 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 F, M, E, M, F, level 5.
Aswang demon może być.
A, Mikołaj. Czyli Catwoman. Napisz nie wiem.
No bo
Napisał, nie pokazał się.
<laughs> wystraszył się, nie? Napisał? Ej. Revenant, Shadow lub Aswang, jak napisał.
Ale on napisał?
No mówisz, że napisał.
Nie. On nic nie napisał.
Ja Mówię, że coś się napisał. O ja... A, ten, on tu jest. Frajer bity.
Chłopie, nic. O, pokazał się, pokazał się!
Ta?
Gdzie?
Jest tu. Laser projektor. Specter, Shadow lub Wraith. Jest tu.
Chłopie, mam tak blisko Dawidusie, znowu się pokazał.
Ja wiem. Hop, nos zamknął.
Ja się zesrał.
Co to?
The outfit.
On nie zje. Bratka to zje. Ej. Ej, jest tu coś.
Mówiłem. No, o to mi chodziło z tym.
Ej, on wygląda jak Lewiatan, kurde.
To nie, bo każdy ma byle jak generowane.
Aha. A. Gej. Ja pier... Chłop walczy o życie.
Chłopie, ej, ja czuję, że to Specter. Bo jest freezing temperature, ale musi być na minusie, ale był dwa, chłopie, było dwa. On tak dużo pisze.
Pozdro dla wszystkich, którzy oglądają. Jedna osoba ogląda. Ja.
On się ogarnie. Mało jest?
Ej, napisz mu jest, <laughs> że jest. Jak sobie piszesz jej?
Ten dolny taki strzałka. Jest. <laughs> Idzie do końca. Skraj szlugi.
Tam.
Idzie. Gdzie? <laughs> Szybko. Co to było?
Ty, odgłos. Dobra, to była krowa, ej. <laughs> Ej, teraz czuję, że to Wolf.
Ja wiem, który to jest. Shadow.
Czemu?
Bo tak.
O, na serio.
Nie no, nie Shadow, bo on ma Ghost Writing. A co ma w Road?
Wolf?
Spirit Box.
Spirit Box. To jest Spectre albo Wolf, bo to by od razu napisał, a Spirit Box, no on coś powiedział, ja słyszałem jakąś krowę czy coś.
On się
To jest...
Worf napisać mu. Zaznaczam Worf.
Chwila, nie! Ale Spectre, chłopie, była niska temperatura. Zero coś. Było, chłopie, 0,2. Tam nic nie dał.
Łapek nie ma, nic nie napiszę, kwiatów też nie. Co on robi?
Który ma ten radio, ej?
Ja.
No nie, który ty powiesz, bo wczoraj ja ale dałem.
No to write. Zaznaczamy?
Wolf?
No.
Powiedz mu.
Żem napisał write, żem napisał dot.
<laughs>
Jumpscare dostałem. Nie wiem jaki. No, fly, fly. On jest debilem.
Wyry, wyry, a it.
Najlepsze jest to, że my tą rundę 9 minut gramy, a tamtą 4. No, dobra, zaznaczył. Będzie źle, nie?
To jest dla ciebie.
Będzie źle.
Jak to będzie Spectre?
Jest!
Dobrze!
Let's go. Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnej grze. Widzowie! Po Grinder!
Ja patrzę.
Jak myślicie, że jestem dziwny, to nie wiecie, co się dzieje o 2:00 w nocy.
On gadał do grzejnika. Bez jaj, na wszystko.
Nieprawda.
On gadał do grzejnika.
Mam raka jąder bez jaj.
Już tu, tutaj, tutaj, to jest ten pokój.
Tu?
A. Dać tu wszystko.
Tu. Ta, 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 tu, tu, ta.
I tu. Kwiat. Kwiaty. Temperatura, no.
Where are you? I'm in your bedroom.
A, bo Ghost Orb. Ksawer był Ghost Orb.
Tak naprawdę, widzowie, myślicie, że on coś robi. Nie. On gówno robi, widzowie. My tylko tu robimy.
Ej, nie, zero światła, zero.
On się boi, człowieku. <laughs> Ej, zamknę mu drzwi.
<laughs> Ej, no chłopie, tu nic nie ma. O, dwa.
<laughs> Biegnie za mną.
Ej, jest dwa, jest dwa.
Coś zaznaczyć? Ej, kwiaty, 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 kwiaty! Vex albo The Whips.
The Whips, nie? Co to za duch? The Whips.
Wygląda jak gówno.
Ej. Ta runda nie może być.
Co? Tu się stanę. Czekaj.
Nie. Widzowie, proszę.
Łapska nie mogą być, bo wtedy już nikt.
Napisz coś.
Jaka temperatura, wariacie?
Ej, dobra, ja już to jeden albo... Ja wiem, który chyba.
Który?
Ojć już nie wiem. Bo było, że on ma się pokazać, a temperatura była cała dobrze, jest 7 stopni tylko. Ma się pokazać koło tego lasera albo ma być poniżej 0. Które ty byś na razie powiedział?
Co? The Bright bym powiedział.
Na razie powiedział. To?
The Bright.
Ja bym powiedział The Wisp. Albo ja bym powiedział Vex.
Albo The Wisp, no.
Czemu ty termometr? A gdzie ten? A on się boi.
Ej, temperatura spada, spada. Jest. Nie da, jak będzie spadał. Jest dwa. Jest dwa. Coś tam.
Gdzie?
Ej, jest na minusie, już wiemy, już wiemy, już wiemy. Vex. Vex.
Napisz mu.
Ta chwila.
Teraz będziemy się żegnać za chwilę, widzowie. Bo Catwoman się obsra za chwilę. Więc no. I miłego wieczoru, chyba że wy tego pewnie za dnia będziecie to oglądali. 3 na 3 mamy. No. Nara.
Nara.
Widzimy się nie wiem kiedy.
W następnym odcinku.
Elo.